Cześć, zapraszamy Was na przedostatni już dziewiąty dzień turnusu. Co oglądacie?
Nie wiem.
Nie wiesz, co to jest?
Nie.
Pierwszy raz oglądasz?
Nie.
Okej. Ci, co oglądacie?
Zwierzogród.
Pierwszy raz oglądacie?
Ja tak.
Fajny?
Tak.
A nie macie zajęć, bo e, widzę, pada, więc jesteście teraz, wiecie, tak? Na filmy.
Tak.
Fajnie tak odpocząć sobie po tylu dniu, po tylu dniach intensywnej zabawy.
Mhm.
<laughs> Dobrze, to oglądajcie. Dziewczynki, widzę, że e, pogoda trochę nie dopisała, ale nie próżnujecie i oglądacie sobie film, tak?
Tak, bardzo nam się podoba.
Lubicie Zwierzogród?
Tak, bardzo ja lubię Zwierzogród oglądać.
A który raz oglądacie ten film?
Piąty raz.
Piąty raz, ojeny. W zasadzie to dzisiaj jest ostatni dzień, będziecie tęsknić?
Tęsknić.
Mocno?
No.
<laughs> Dobra. Ostatni dzień. Jak się czujemy?
Y, dobrze.
<laughs> Tęsknimy do domu, chcemy wyjeżdżać?
No, trochę tak, trochę nie, bo będę tęsknić też za Lilą, no i tam się widzę codziennie, no i za Hanią.
No dobrze, dobrze. A jakiś kontakt e, po obozie chcecie mieć?
Ostatnio miałyśmy, więc na pewno jeszcze będziemy go utrzymywać.
A, czyli tutaj jakaś przyjaźń długoletnia już widzę.
Tak.
Dziewczyny, gracie w Minecrafta, widzę często.
No, ja gram w domu, ale na komputerze i gram w sumie pierwszy raz tak na tej konsoli.
I co, trudniej?
No, trudniej.
Okej, a jak się czujesz, że dzisiaj ostatni dzień tak naprawdę, jutro wyjeżdżamy?
Chyba dobrze, ale fajnie było mega.
Wrócisz za rok?
Nie wiem, nie wiem jak będą wyglądać moje wakacje za rok i...
Rozumiem.
Eee, będziemy czytać wyniki z naszej tabeli, którą prowadziliśmy przez cały obóz, przez tak naprawdę prawie całe dziesięć dni. Eee, różne osoby wychodziły na prowadzenie, ale ostatecznie na pierwszym miejscu mamy Kubę. Brawo!
Kuba zdobył trzynaście punktów i dwa plusy. Na drugim miejscu mamy osobę, która na samym początku w rankingu była dosyć nisko, ale jej los odmienił się wczoraj. Jest to Hania z dwunastoma punktami. Brawo! A na trzecim miejscu mamy Dominika, który zajął je, yy, który zdobył jedenaście punktów i dwa plusy. Brawo!
Zdobyliście y, pierwsze, drugie i trzecie miejsce, tak? Y, jakie robiliście challenge, że do tego doszło?
E, na przykład zrobiliśmy slide up na nogach i za to dostaliśmy plusy niektóre.
No na przykład kto zmieści więcej chrupek do buzi.
No, żeby tyle punktów zdobyć, to myślę, że każdy starał się robić wszystkie challenge.
A jakie challenge wam się najbardziej podobały?
Oj, wszystkie, ale ciężko wybrać.
Mi najbardziej ro- rozpalanie ogniska.
No ja myślę, że mi też rozpalanie ogniska się najbardziej podobało.
Hejka! Dzisiaj narysowałam na zajęciach plastycznych moją przyjaciółkę Sandrę.
Bardzo podobna jestem.
Ja maluję takie dziwne ciapki, bo nie miałam innego pomysłu. A ty co malujesz?
Ja maluję dżunglę i koliberka i pozdrawiam mamusię i tatę i brata.
Ja tak samo.
E, tworzę baby ody, który jest lekko koślawy.
Ogólnie y, jesteśmy w sali plastycznej, bo zaczęło padać i mamy plan burzowy i tu stworzyłam takiego żywika, a moja koleżanka Natalka stworzyła takie piękne arcydzieło.
Panie Maćku, co pan tutaj robi?
E, odkle, odklejam kolorowe serduszka z koralików od tacek.
Ja pragnę tylko, pragnę tylko pokazać to serduszko z każdej strony. Myślę, że już było jednorazowe w tym momencie się stało już.
Ono ogólnie było krzywe już wcześniej.
Okej. Dobrze, panie Maćku. Troszeczkę, troszeczkę przygrzało. E, panie Maćku, jest pan wychowawcą jakiej grupy?
Wodny świat.
I co robicie?
Generalnie większość czasu spędzamy w wodzie.
A teraz?
A teraz, teraz pada, więc siedzimy sobie w salce plastycznej.
No, czyli z reguły siedzą w wodzie, ale jak już leci z nieba, to uciekają. No dobrze. Dziewczyny, dla kogo pleciecie te bransoletki?
E, chyba dla siebie.
E, dla siebie.
A pokażcie do kamery, jak, jak to zrobiliście? Kto was nauczył, tak? Pleść?
Natalka. Pani Natalka.
Mhm. E, I to tak w sumie taki trochę beach vibe, nie?
No, troszkę tak.
Jak te bransoletki z muszelek troszkę wygląda.
Troszkę tak, tylko że to jest koralik drewniany.
Ale ja widzę, że wy chyba lubicie bransoletki. Pokażcie dziewczyny e, się. <laughs> Fajosko.
I dzisiaj jesteśmy z Survivalem w lesie. Chciałem powiedzieć, że bardzo dobrze się bawimy, tylko jedynie po pogoda trochę nieprzyjemna jest, ale ogólnie jest wszystko super.
Panie Mateuszu, dlaczego pan tutaj kopie?
Wczoraj tu zrywkę od skutera zgubiłem.
A tak naprawdę to powstaje właśnie oświetlenie do naszego boiska, do beach soccera. Powiedzcie, co tu się dzieje.
Będziemy teraz wypełniać ankiety.
Wypełniać ankiety. Tutaj mamy. I będziemy potem za te ankiety dostawać koszulki.
Tak. Z podpisami innych.
Będziemy biegać i zbierać podpisy.
Dokładnie.
Ja nie wiem, dziewczyny, jak my sobie bez was poradzimy, bo wy tutaj się tak u nas angażujecie, że na pewno będziemy za wami tęsknić.
My też będziemy tęsknić.
My też będziemy tęsknić. Już na pewno za rok jedziemy. Tak. Szósty raz.
Szósty raz.
Szósty!
Szósty raz.
Wow! <laughs>
Dzień dobry.
A chyba się ktoś zawstydził.
Troszkę. No teraz dostaliśmy właśnie koszulki i będziemy, no i się właśnie podpisujemy. <laughs> E, no tak, podpisujemy się i za- mamy zamiar zapełnić całą koszulkę. Na razie mamy tyle i będziemy całą zapełniać, jak rok temu.
Superancko. A już e, dochodzi do was to, że zaraz stąd uciekacie, czy jeszcze cieszycie się chwilą?
Na razie jeszcze cieszymy się chwilą, ale już, już powoli to tak uderza, że tak powiem, że już zaraz koniec.
No my na, my na słowo na przykład płacz i że mamy odejść, to my mamy my, my łzy w oczach.
No dobrze, dziewczyny, to cieszcie się jeszcze chwilą, nie myślcie o tym, że odjeżdżacie. Dzień dobry, jak masz na imię?
Marcel.
Marcel, w jakiej jesteś grupie?
E, All in one, grupa czwarta.
Dobrze, kto jest twoim wychowawcą?
Pani Ala.
E, jak oceniasz panią Alę? Dobrze się sprawowała?
Bardzo dobrze, to była według mnie najlepsza wychowawczyni na całym obozie.
Świetnie. E, będziesz tęsknił za nami? Będziesz wracać za rok?
Oczywiście, w tamtym roku też byłem, wróciłem, więc następnym też jest plan.
Dobrze, to będziemy na ciebie czekać. Do zobaczenia. Chłopacy, co wy robicie teraz?
E, oceniamy obóz i wychowawcę swojego.
I wypełniamy, an- i wypełniamy ankietę.
Okej. E, I jak oceniacie obóz? Tak w skrócie, powiecie mi?
Super ekstra.
Ba- super ekstra, bardzo fajnie.
Super ekstra.
No, nam się bardzo podobał. Było bardzo dużo atrakcji i było fajnie.
Kogo będziecie wspominać najlepiej?
Pana Marcina, kochamy wszyscy pana Marcina.
Tak, zgadzamy się wszyscy. Całą grupą tutaj.
Tak, tak, tak.
Najlepszy wychowawca na tym obozie.
A już po kolacji odbędzie się największa impreza tego turnusu.
Sawa, co tam u was?
Witam Was dziewiątego dnia naszego obozu. Mimo że pogoda jest w kratkę, nie tracimy czasu i korzystamy z ostatnich naszych atrakcji i chwil tutaj. Zapraszam do oglądania.
Mi bardzo się podobało wyjście na wschód słońca.
Wschód słońca.
Mi się wszystko podobało, wszystkie zajęcia i czas spędzony z znajomymi.
To najważniejsze, dobra. To dzięki.
To mi najbardziej podobały się chyba y, lasery i kąpanie na plaży.
No to mimo, że go karty i basen też był bardzo fajny.
A mi pool party i morze. Szejka truskawkowego.
Gofra z cukrem pudrem.
Świderka mieszanego.
Ja kupuję sobie takiego samego króliczka jak ona i takie gąbeczki za trzy złote.
Ja kupuję właśnie też kapibarę i taki naszyjnik.
Takie słodkie.
A jakieś pamiątki dla rodziców kupiliście?
Nie. Nie wiem!
No, a na jaki teraz obóz przyjechałaś?
Akro.
Akro, czyli były jakieś wygibasy, jakieś tam yy, salta w przód, w tył, machowe, nie machowe? Dużo się nauczyłaś? A poznałaś super znajomych, czy nie?
Tak.
I będziesz się z nimi trzymać po obozach?
Tak.
No dobra, widzę, że masz piękną koszulkę podpisaną. Zebrałaś wszystkie podpisy?
Starałam się.
Dobra. No to co? Mówimy do zobaczenia jutro, rodzice. Do zobaczenia.
Do zobaczenia za rok.
O!
Ogólnie właśnie kończymy obóz Radsas Fun. Chcemy powiedzieć, że bardzo nam się podobało.
Tak, bardzo.
Mamy dużo wspólnych wspomnień i <laughs> warto tu przyjechać. Byliśmy na kategorii akrobatyka i nawet dużo się nauczyłam. Nauczyłam się na przykład...
Naucza...
Yy,
Ja się nauczyłam przejścia w przód.
ja przejścia w tył ze złączonymi nogami, no i tak jakby wprawki do fiflaka. I bardzo polecamy Radsas Fun.
Tak.
Tak wyglądał nasz dziewiąty dzień. Zobaczcie jeszcze jutro, jak wyglądał wyjazd uczestników i przyjazd nowych. Do zobaczenia.
Zapraszamy na fotorelację.
To wszystko na dzisiaj. Widzimy się jutro.